E, witamy was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z tej strony T N T Studio, a to jest Kuba z nickiem Szymon.
Witam. Dzisiejszy odcinek będzie się nazywać Minecraft przygody bez butów. Odbudowa miasta, łatanie dziur dokładniej to będzie.
Dobra.
No to zaczynamy.
To chodź, czekaj, w ogóle to...
Tutaj widzę, tutaj na pewno jakaś dziura.
Znaczy ja wiesz co myślę, żeby to wszystko po prostu załatać, żeby nie było potworów.
No, bo tutaj się nam spawnuje potworu. Bo my to robiliśmy tak naprawdę wszystko na szybko.
To też trzeba zamoczyć. To i tak jest tak... O kurczę.
No nie.
Dobra, damy radę z deszczem. My jesteśmy <laughs> hardkorami.
Dobra.
Gdyby to było bez nagrywania, to bym wyłączył i włączył serwer, ale tak nie, bo się nie wyłączy nagrywanie. Kurczę, kurde. Damy radę, F P S-y mi spadły, ale damy radę. Pewnie będzie wyprawa jeszcze, żeby tego dirtu nazbierać.
Laguje mi się.
Musisz przeżyć.
I to jak?
Chyba że zrobimy noc.
Nie wiem.
Czekaj, chodź zrobimy noc i pójdziemy spać, tylko że nie mamy łóżek. Yy, kiepsko. Kurczę. Dobra, yy, zresetujemy serwer. Zaraz wracamy. Okej?
Dobra.
Dobra, lecimy dalej po resetacji serwera. Ale ta woda ściąga. No kurczę.
Wiem, wkurzające.
Hmm. O, skończył mi się dirt. Idę kopać.
A mi nie.
A, a ty w ogóle gdzie, a ty w ogóle gdzie teraz urzędujesz?
I tutaj obok, obok tego domu z kamienia.
A, okej. Ja sobie idę nakopać gdzieś daleko.
Wiesz gdzie, nie?
Nie wiem. Kurczę, nie wiem gdzie mam kopać dirta. Tutaj zrównam teren.
Najpierw te łopaty podobijam ładnie. Kuba, mogę od tego, od, od Szymka domu pożyczyć tego, mm, dirta?
Czekaj.
Mogę?
Przestań kopać na chwilę.
Co ty mówisz?
Przestań na chwilę kopać.
Okej. Okay. Już.
No, co chciałeś?
No, czy mogę trochę dirta pożyczyć?
Tak.
Od Szymka domu mogę?
Tak.
To właśnie, to zaraz będę szedł po niego.
Mi też się chyba niedługo skończy.
Mm. Dobra, to... O, ile tu jest dirtu? Ojojoj. Jeszcze, jeszcze zobaczę u góry.
Ile staków?
Z cztery, tam, tam były cztery, czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery.
To weź dwa.
I, i tak już wziąłem wszystko. O, jeszcze więcej jest. O, jeszcze więcej. Same staki dirtu. Pyk, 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 pyk. Pyk.
Ja idę kopać dirt.
A nie chcesz ode mnie parę staków?
Nie, wykopię.
No.
Tak i tak, i tak byś musiał. I tak będę kopał.
No to już ładnie zrównane. Ten piasek git. Dobra. O kurde. Ale bym trochę rąbnął.
No. Mhm. Kuba jesteś?
Tak, kopię dirt.
Ojoj. Co, cof, cofnęło mi się wszystko o dziesięć sekund.
Mi też się cofnęło. Coś serwer się muli.
No ja, no z tym nagrywaniem, frapsem, Skype'em, wszystkim, no to, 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 to trochę to tego ciągnie, nie?
A internet masz... Znaczy jest na necie siedzisz też?
No, w, no mam włączonego, no bo musi być włączony.
Znaczy ja chodzi mi stronę internetową.
Nie, teraz nie, aktualnie nie jestem na żadnej.
No.
Ojej.
Nie, bo jak się to byś wyłączył. No i ja zobaczę, czy ja u siebie coś tutaj mam jakiś. Następny. Skype, ma. Dobra, ja, ja nic nie mogę wyłączyć na sobie.
A tobie się muli?
Znaczy czasami się delikatnie laguje.
A. U mnie to norma przy nagrywaniu. Czysta norma. Pewnie, pewnie to nudne oglądanie takiego odcinka jak szłatamy, no ale muszą być i takie odcinki, i takie odcinki. Zresztą tą pracę też trzeba było wykonać. Na jaskinię jeszcze nie raz pójdziemy na... No nie. To znowu, znowu mnie z piętnaście sekund cofnęło. Je jeszcze no mniata. Mniata.
Zresztą ja sam oglądam różne let's playe i mi się nudzi to już, jak po raz któryś ta sama osoba chodzi na przykład na jaskinię albo do kopalni i w zasadzie nic takiego ciekawego tam się nie dzieje.
No w sumie będziemy w następnych odcinkach budować tę wieżę. Potem pójdziemy na jaskinię, pewnie, nie wiem, zobaczymy.
Wiktor pewnie parę razy zginie, jak to przy początku wieży.
Mm, czy ja w pierwszym odcinku raz...
Taka ciekawostka. Wiktor Ignaczak zginął chyba z dziesięć razy przy budowie wieży.
No, bo przy budowie wieży, no jak miałem włączony serwer i mi się wszystko lagowało, bo jeszcze coś dziwnego się mi włączyło, a potem to dopiero mogłem... A potem zapomniałem tego wyłączyć.
Aha, to sorry.
Zresztą w jaskini to ty, to ty prędzej ginęłeś jak ja zawsze.
No, dzisiaj tak.
Jakby, jak mieliśmy nagrany ten odcinek taki, on był, on miał chyba z godzinę i byliśmy w jaskini, to ani razu nikt z nas nie zginął.
Dłużej.
No i były te pająki jaskiniowe.
Półtorej godziny.
Ale się...
Ja, ja ich nienawidzę.
No ja też w sumie. Też nie za, nie za bardzo je lubię.
Noc się robi.
Nie są chętne do żadnej współpracy. O-o. Nie ma dirt, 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 dirtu. Nie ma dirtu. Kopmy dirt. Gdzie kopiesz ten dirt?